Siemano, Mario.
Witam ponownie. Odcinek drugi. Challenge był ketchup. Teraz będzie zamknięcie wina.
Słyszałem, że masz kogoś pozdrowić. Wino jest, rozumiem, całe.
Pozdrawiam Sebastiana, który jest niewidomy i leży na DEDOXie. Nie wiem, czy jeszcze jest, czy już go przywieźli, mieli go zawieźć do DPS-u. Także pozdrawiam cię, Seba. Trzymaj się, dużo mi pomogłeś. Dziękuję ci bardzo. I pozdrawiam wszystkie piękne kobiety. O.
Start!
I teraz zaczynam. O kurwa. Pusta?
Jak widzę, puste.
Pusta.
Lekko poszło.
Nawet też kurwa. Gardło ma trochę.
Leciutko.
No, szerokie gardełko.
Pozdrowisz widzów?
Pozdrawiam was wszystkich bardzo mocno.
Trzymaj się. Mario jest jeden.
Jest. Tylko jedyny.
Jedyny. Mario jest jedyny. O. Trzymajcie się.